No słuchajcie, widzowie, dzisiaj wieczór będzie bardzo miły. Obczajmy tego bossa, nie? Który tutaj jest. Tylko ja się trochę boję, bo nie jestem pewien, czy ja jakby posiadam rzeczy, żeby w ogóle na niego pójść, co nie? W sensie nie wiem, jak on wygląda, nie wiem, co on robi, nie wiem, czy jest silny. Bez zbędnego przedłużenia, tepamy się do oka. Strzelam, że po prostu musimy tego użyć tutaj, ale nie wiem, czy mam rację, więc sprawdźmy. Uwaga. Tak. I on się od razu wyrespił. Okej. Wytyfy? Ty, co to jest? Jakby to jest od razu... Okej. Ty, jak on wygląda dziwnie! Respił się jakiś... Ty, co to jest? Wytyfy? Ej, nie mogę tu latać! Czemu nie mogę tu latać? Tarcza, wypierdzielaj. Ej, nie mogę tu latać! Wytyfy? O! Ale da się go trafić, finalnie. Jest jakaś arena w ogóle. Co to jest? A, dobra. Jak to wali w ogóle, ty? Czekajcie. Nie wiem, na czym się skupić. A jak to wali! Nie, dobra, trzeba to wybić. Trzeba to wybić, to jest za duży damage. Tarczę muszę na slot od razu wziąć. Dobra, ogarniemy to, ogarniemy to. Cokolwiek to jest. Ty, ja jestem totalnie nieprzygotowany na tą walkę. Ale czemu latać nie mogę? Nie, one się ciągle respią. To co ja mam tu robić? Ktoś tu chyba zginie. Mam totem, nawet nie jeden, ale że latać nie mogę? A stawiać mogę rzeczy? Nie mogę nawet stawiać rzeczy. Wytyfy? O co tu chodzi? Chodź tu, szmato. Nie rozumiem. Rzucam jakieś te! Ty, dobra, to jest sick. Te dziwne słupki niszcz. Nie no, nie mogę się zatrzymywać za plecami nawet. Ja muszę być w ciągłym biegu. Ja pierdzielę. Bijaj te kule? Ale że w niego? Ty, to może mieć sens. Tylko ja pierdzielę. Ja pierdzielę. No odbijam, staram się jakoś w niego odbić, ale weź to traf jeszcze. Jaj, dobra, powiem tak, takiego czegoś się nie spodziewałem. Przede wszystkim nie spodziewałem się, że będę mógł latać. Mamy trzy koksy, powinno styknąć chyba, ale ty, ja nie wiem, jak go zabić. Ja go raz chyba z łuku tylko trafiłem póki co. Będę musiał skoczyć, TF, zostaw mnie. Nic nie muszę. O, dostał coś. Mogę to tak, czy nie mogę? A pierdziele, ej, ale szczerze, to jest confused walka strasznie. No dostań tym! O, nagle dostał. Wytyfy? Ale za co? Aha! Co jest za hitbox? Co jest za hitbox? Dobra, bez tych hitboxów to tu nawet nie ma co startować. Rozwalmy te gówna. No weź! Oła, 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 aha. Dobra, ja muszę być ciągle w ruchu. Jak się zatrzymam, to jest zgon automatyczny. Ej, no to latanie, na to nie byłem gotowy. Na brak latania jednak. To jest jednak zbyt duży komfort, którego jak zabraknie, to go czuć aż za bardzo, nie? On się sam zabije, jak ja po prostu tutaj przetrwam tyle czasu i będę to niszczył, czy jak? No bo oni są za wolne, to whatever jest. Już tak jak mówię, zawsze jakaś perełka można cyknąć i to jest, wiecie, tyle. Ale jak ja mam go trafić? Nie da się go trafić, no i to jest niemożliwe, nie? No przecież przelatują to przez niego wszystko. Ty, trafię. Ona przeleciała. O kur... To mnie nie tepnie nigdzie, jak ona przeleciała, czy nie? To wygląda na w końcu jakiegoś bossa, który coś wymaga od nas. To mi się podoba. Tylko nie podoba mi się to, że jest nielogiczny. O, nagle dostał damage jakiś, wytyfy. Ja po prostu mam to niszczyć, tak? I to jest mój cel, czy co? I co, jeżeli rozbiję wszystkie, to dostaję jakiś damage? Czy ja mam w oczy celować? No teraz dostał w oko, dwa razy dostał w oko. Nie, to jest niemożliwe.
Nie da się, nie? Nie da się nic. Poddaję się. Nie opłaca się w niego strzelać, musisz niszczyć, dobra. I co, po prostu mam wybuchać razem z tym? Git, mogę wybuchać. Ja wybuchowy chłopak jestem generalnie. No nie, ten boss nie wygląda na trudnego, ale wygląda na żmudnego. Dziwny jakiś ten boss to mega właśnie. Nieintuicyjny jest mega. Ja bym musiał stać jakby przy rogu. O, dostał! O Jezu, ja wiem! Niech oni po prostu strzelają w niego. Jezu, jestem idiotą. Dobra. Po co ja mam to odbijać, jak mogę ich po prostu, jakby wiecie. Wybuchnij mnie. Jak mogę ich po prostu trzymać w jednym miejscu, jakoś tak, i niech oni teraz strzelają. Do, walcie, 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 walcie. Nic nie trafili, zajebiście. Mega dobrzy jesteście. No tu. I walić. O, dostał jeden jakiś? Dobra, no i tak to trzeba robić po prostu. Walcie, walcie, no. I nagle nie walą! Czekajcie, wytłukę wszystko, żeby się porespiło ich więcej. Jak już znamy mechanikę, to już to nie będzie ani trochę trudne. Póki nie są jeszcze tak zestakowane. No i no walać, walić, walić we mnie. Ale czemu we mnie? Bo nie doczuję, to nie wiem, co za pytanie. Ty masz te kulki odbijać te wybuchowe rzeczy? Czekaj. Brzmi jak sens. No, o! Dostał, dostał, tak, dostał chyba teraz. Faktycznie chyba dostał damage. Mamy w tym momencie to tutaj. A, teraz sobie poszedłem i się to zniszczyło, jak przystałem za blisko. Dobra, ale kumam. Jezu, widzowie, co bym bez was zrobił? Jesteście giga, nie wiem, brainami. Pierwszy raz nie mówię o sobie, używając tego stwierdzenia. <laughs> Hehe. Trafię? Trafię? Trafiłem. Ale czy zadałem mu damage teraz? Ty, to jest najdziwniejszy boss, jaki obiłem w życiu. Serio. Nawet nie też, że on jest ciężki, nie? Bo te moby są tak giga wolne, że to jest insane, ale... Nie wiem, dziwne to. Naprawdę dziwny ten boss. Jestem mega skonsternowany tym wszystkim. Dobra. Mamy kryształy w końcu. Strzelać! O nie, zabiłem to. Walcie, walcie. Coś to go ruszyło, czy nie? Ty, no nie wiem, go to nic nie rusza! Jeden z 10 kryształów zadaje damage. O, to ciekawa. Ciekawostka. Ale to co, nieważne w jaki sposób zabiję kryształ, po prostu muszę niszczyć kryształy i tak długo, aż on nie zdechnie? Czy jak? No to jest, nie ukrywam, dziwne. O, to jest ten kryształ. W sensie teraz mam wrażenie, że ten był jakiś większy, nie? Tak, te kryształy są jakieś większe. No, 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 strzelać. O, dostał, dostał, dostał! Dobra, wszystko jasne. A, i znowu dostał. I czarny się zrobił, co jest? Po prostu biegamy bez celu, czekamy jak urosną, jak urosną, to walimy. Tak? I chyba tyle. Udało nam się ogarnąć mechanikę po zadaniu mu połowy HP. O! Co to? Ty, dobra, to chyba o to chodziło, nie? O kurczę, bele. No tak, przecież ja nie mogę stać w miejscu, o tym zapomniałem. Co ty robisz za huragan, typie? Gościu helikopter robi normalnie, tak o.
No trochę dostaję. Jezu, kocham tą pałę. Uwielbiam pałę, naprawdę. No i to tyle chyba z jego, tak? Tych. Wow. W końcu zszedł. Zrobił śmigło i poszedł. Poksa. <laughs> Ty, ale bez kitu. Przecież jakby człowiek tak, nie wiem, krążył wokół takiej, nie wiem, czegoś takiego, potem jeszcze zaczął tak się zaczął kręcić jak debil, tam się zżygał. Szanuję go, że nie żyga. Te kryształy nie będą większe. Ufam ci, Max, w takim razie. Nie powinienem, <laughs> ale ufam. Ale okej, już jesteśmy, wiecie, bliżej niż dalej do końca, więc super. Ty w ogóle, kamerka jest zepsuta. Dobrze, że napisaliście, <laughs> bo mnie ogarną za cholerę. Dawaj, kończymy to śmigło twoje. Serio, Gorsiu, bo się zżygasz zaraz, to już lepiej, żebyś, wiesz, Karolka tu nie robił. No, luzaku. Dobra, no jak tutaj schodzi, to już nawet fajnie to daje. No tylko jak on znowu zacznie latać, to będzie niemiło. I trzeba będzie się co chwilę, że tak to powiem, o dobra. Odpalę te coś. Tyle, ile się da. Okej. I są duże kryształy. Zajebiście, kończymy go teraz. Lecimy. Proszę walić w kryształ jeden. Dobra, jeden jest. Te kryształy biją damage, dostał, no. O, dostał w ogóle randomowo, let's go. Okej, zarąbiście. I ostatni będzie prawie koniec, albo koniec. Let's go! Dawaj. No, walić. No ile... Nie, dobra, żyje jeszcze, już myślałem. No już to było niebezpieczne. Ale dobra, pokręci się. Ty jego oczy w ogóle w tej ciemni widać, co jest. Dobra, jazda! Faza pierwsza. No, oby, a nie. Wytrole, nie? Koniec czy nie? No chyba koniec. Chapter complete the end. To chyba nie ma trzech faz jednak. A jak się kończy? Czy jak się kończy? O. Jak umiera. Dobra, udało się, bo Jezu, szczerze, jakby on miał jakieś trzy fazy i bym go walił przez 5 lat, to bym było mi smutno. Czy to jest Ender? Czy nie, to jest jakaś skrzynka jakaś fajna. Dobra, mamy to! Let's go! I mamy skrzyneczkę. A co w skrzyneczce? Uwaga, uwaga. Shadow Chest. Dragon Egg. Dobra, czyli dlatego nie dostałem Dragon Egga z oka, bo mamy tutaj. Czyli możemy się pobawić w hodowanie smoka. Jest Source Stone, cokolwiek to jest, nie mam żadnego pojęcia. Fortuna 4. Vein Mining 2, Channeling 2, okej. Płyta i perełki. I ta skrzynka się zniszczyła. Właśnie chciałem ją zniszczyć, żeby sobie zabrać. Co można z tego zrobić? Shot bullet? Co? <laughs> Okej, czyli mamy nową broń. Jakąś magiczną. Czekajcie. Wróćmy. Wow, gdzie ja jestem? Czemu mnie tepnęło po środku niczego? Wróćmy do domu w takim razie. Chciałbym przetestować to coś. Mamy tutaj te zadanie. Enter the void and kill the void shadow. Ty, co ja tu mam w ogóle? Widzisz to? Staff of Suppression, Blast Amplifier, Dragon Scale, Shadow Chest.
Ty fy? Ile, jakie nagrody za to? Ty, no nagrody top. Czym jest Shadow Chest? Czy tam w środku coś jest? Coś tu będzie? Tak! Wyty Fire Aspect! Co jest? Dwie nagrody! Dwa ja smoka mam! No i to mi się podoba. Vein Mining 2 jakieś, Fortuna 4, Potent Poison, co to jest? Wyższy level wzmacnia czas Poisona. Wytyfy? 142 level! Co jest? Ty, ja czuję się jak Bóg gry, nie? Jakbym ją przeszedł w tym momencie. Jakbym już serio, jakbym był, nie wiem, przeszedł wszystko. Jakby to był final boss tej gry. Jakie itemy w ogóle? Czym jest fame? Czym jest efekt fame? Jestem fame'em? Tak, o.